Dzień dobry wszystkim. Ja muszę się wytłumaczyć z jednej rzeczy na samym początku. Otóż postanowiłem w ciągu dnia, jak sobie posłuchałem, co tu było pięknego mówione, zmienić swoją prezentację całkowicie i zmieniłem ją. Przygotowałem nowe slajdy, ale nie dało rady ich wymienić już w tym odosobnionym świecie zwanym reżyserką, więc umówimy się w ten sposób, że wy sobie wyobrażacie, że na tych slajdach są rzeczy, o których ja mówię, a ja nie będę ich musiał w trakcie tłumaczyć. Natomiast po wystąpieniu zaraz wrzucę prezentację na SlideShare i case'y, które będę omawiał, będzie można tam w tym momencie zobaczyć. Także przepraszam, że ten brak. No i też skoro Zuza przeprosiła, to ja też przeproszę, że występuję przed swoim czasem i tym przydługim wstępem chciałbym już przejść do rzeczy. Ten slajd akurat się zgadza, więc dobrze, że on zostaje, bo jestem ciekaw, niech podniosą rękę osoby, które kiedykolwiek widziały występ żonglera. Super, a niech zostawią teraz też w górze ręce te osoby, które jak występował żongler, to upuścił piłkę albo czymkolwiek żonglował. Pojedyncze osoby. Bardzo gratuluję, byli Państwo na występie dobrych żonglerów. Ponieważ jest taka książka, nazywa się Fooling Houdini, fantastyczna, wyszła parę lat temu. Ona opowiada o gościu, który jest obecnie jednym z najbardziej znanych magików na świecie. I w tej swojej książce właśnie robi też wywiady z innymi osobami. W jednym z takich wywiadów pada stwierdzenie, że dobry żongler zawsze upuszcza piłkę w trakcie występu. Robi to przed jakimś punktem kulminacyjnym. I dlaczego on to właściwie robi, to łatwo się domyśleć. Robi to, żeby zwiększyć oczywiście napięcie przed samym wielkim finałem. Natomiast robi to z jeszcze jednego bardzo konkretnego powodu. Mianowicie on chce pokazać tym ludziom, że to, co robi, jest trudne. Bo mimo, że to się wydaje oczywiste, że żonglowanie nie jest łatwe, każdy, kto próbował, ten to wie, to tak naprawdę skąd ci ludzie, którzy oglądają gościa, który cały czas coś żongluje i wychodzi mu to fenomenalnie, mają poczuć i zrozumieć, że to jest rzeczywiście trudne. I strasznie mi się spodobała ta historia o żonglerze w tym kontekście, że wydaje mi się, że bardzo wiele byśmy się mogli nauczyć o rozumieniu własnej grupy docelowej właśnie od takiego żonglera. Ponieważ jestem strasznie głęboko przekonany, że marketing czy komunikacja, jak dzisiaj się upierał dyrektor muzeum, to jest sztuka empatii, szeroko pojętej. I wydaje mi się, że czasami tej empatii nam brakuje, żeby dobrze zrozumieć swoją grupę docelową. A wydawałoby się, że rozumiemy ją doskonale, no bo kto miałby się lepiej znać na promowaniu kultury i mówieniu o kulturze niż osoby, które w tej kulturze tak głęboko jak my siedzą. Czy to jest pewien paradoks? I ten paradoks został opisany. Ten paradoks się nazywa mianem klątwy wiedzy. Czy ktoś z Państwa słyszał o takim pojęciu? To ja pokrótce wyjaśnię, czym ono polega. Klątwa wiedzy to jest takie przekonanie, że inni wiedzą tyle, co my w zasadzie. To jest takie niestety niezrozumienie tego, że ktoś może nie wiedzieć tyle, co my. To jest choroba, którą się nabywa w każdej grupie zawodowej w miarę tego, jak stajemy się ekspertem. To są te pewne frycowe, które płacimy. Za to, że wiem coraz więcej w swojej kategorii, ja już sobie nie potrafię wyobrazić, jak to jest tego nie wiedzieć. I to jest niestety to, co nam najbardziej przeszkadza, tworzyć dobrą komunikację. Dlatego zawsze strasznie lubię występować z pozycji laika w czymkolwiek, bo to mi pomaga nabrać pokory w stosunku do tej komunikacji, którą należy prowadzić. Natomiast w odniesieniu do marketingu szeroko pojętego i do instytucji kultury w tym przypadku i jej promocji także, klątwa wiedzy ma dwa wymiary.
I tym pierwszym wymiarem niestety, i mówię to z przykrością, jest niezrozumiały język, którym kultura się posługuje. W Toruniu jest takie piękne miejsce, ono się nazywa Centrum Sztuki Współczesnej. I w tym Centrum Sztuki Współczesnej są bardzo ciekawe wystawy, oczywiście, tylko że ja tych wystaw totalnie nie rozumiem. I nie dlatego, że jestem jakiś strasznie niewykształcony, tylko dlatego, że jak sobie tam idę i biorę jakiś przewodnik czy cokolwiek, to mam wrażenie, że do tego przewodnika powinien być jeszcze osobny słownik pojęć, które są w nich używane. I teraz jestem głęboko przekonany, że szukanie, czy próba wypromowania takiej wystawy za pomocą takiego podręcznika przygotowanego przez kuratorów, jak to przeważnie jest zrobione, to jest przekonywanie przekonanych, osób, które tak czy owak już wiedzą, o czym jest mowa. Natomiast jak dotrzeć w tym momencie do osób, które nie mają pojęcia, o czym czymś takim jest mowa? Niestety my bardzo często posługujemy się takim niezrozumiałym językiem. I często jest to też ucieczka przed mówieniem wprost. Nie potrafimy w jasny sposób wyjaśnić tego, czym się zajmujemy, bo w pracy na co dzień operujemy tym metajęzykiem już nieustannie. I ciężko jest nam się przestawić na to, że przychodzi ktoś, kto ma prawo nie wiedzieć, czym jest konceptualizm, zakładając, że to jest dla nas jakieś pojęcie bardzo proste. Natomiast jeszcze ważniejszy jest ten drugi wymiar klątwy wiedzy, który jest nieumiejętnością odróżnienia cechy czegoś, na przykład cechy wystawy, czy cechy spektaklu, czegokolwiek, od realnej korzyści, jaką człowiek będzie odnosił, obcując z czymś takim. I żeby to zrozumieć, to właśnie w tym momencie muszę odsłonić pierwotny tytuł mojej prezentacji, czyli dlaczego ludzie uczą się tańczyć. To jest akurat kategoria produktów, czy usług, z którą miałem okazję kiedyś współpracować i w tym celu musiałem przeanalizować ileś tam reklam szkół tańca czy kursów tańca. I okazało się, że w zasadzie poziom skomplikowania reklam szkół i kursów tańca w Polsce da się zamknąć w jednym zdaniu. Przyjdź, nauczymy cię tańczyć. No naprawdę. I oczywiście ja zdaję sobie sprawę z tego, że nauczenie kogoś, że taniec może być korzyścią samą w sobie, w sensie umiejętność tańca może być dla kogoś naprawdę satysfakcjonującą rzeczą. Natomiast o ile lepsza byłaby ta komunikacja, gdyby skupić się na tym, co to ludziom naprawdę daje. W sensie ten taniec jest środkiem do celu. Celu, który może być różnorakich rodzajów. Na przykład dla części osób korzyścią z umiejętności tańca jest bycie fit. Po prostu wtedy się czujemy lepiej. Jest to lepsze niż pocenie się na siłowni. Taka forma aktywności fizycznej. Dla kogoś innego jest to po prostu przyjemność obcowania z muzyką. Dla narzeczonych to jest próba pokonania stresu przed tym, że wujek Waldek z ciocią Jadzią tak świetnie wywijają na naszym weselu, a my nie potrafimy dwóch kroków prosto postawić. A nie wiem, czy Państwo wiecie, według badań dla osób po 40, po 50 roku życia taniec czy wspólny kurs tańca jest sposobem na ponowne robienie czegoś razem. Bo te osoby już dawno przestały cokolwiek w domach razem robić. Taki kurs tańca, na który żona przeważnie zapisze męża, a mąż reaguje takim gromkim, czy ty zgłupiałaś, to jest sposób na odbudowanie ich relacji.
I jak się o tym mówi z zewnątrz, to to się wydaje oczywiście banalne, natomiast kiedy jesteśmy częścią tego procesu, to nagle się okazuje, że takie subtelności nam totalnie umykają. Jest na przykład w Bydgoszczy firma, która się zajmuje drukowaniem 3D i oni, tu jestem z Torunia, więc będę mówił o Bydgoszczy, wiadomo. I oni w tym momencie, <laughs> i będę mówił źle oczywiście, i oni w tym momencie zrobili też bardzo fajną rzecz, zrobili taką mini galerię obiektów wydrukowanych w 3D. Ja się strasznie zajarałem tym pomysłem, no bo to też jest jakaś forma tworzenia i pokazywania czegoś, co może za sztukę uchodzić. Natomiast kiedy się weszło na ich stronę, tego już na szczęście nie ma, to witał nas napis: jesteśmy galerią obiektów wydrukowanych w 3D. I to brzmi ok, natomiast ja się na to strasznie wkurzałem, ponieważ uważam, że tam powinien być napis: u nas artyści tacy jak ty mogą wystawiać swoje prace wydrukowane w 3D. I to jest bardzo subtelna różnica, jeżeli chodzi o język komunikacji, który przyjmiemy, ale w moim przekonaniu ten drugi to jest dopiero język, który pozwala ludziom poczuć, że to jest w jakiś sposób ich miejsce, miejsce, z którym mogą się utożsamić. I oczywiście to, co mówię, może się wydawać w jakiś sposób proste, tudzież sprowadzam to do poziomu samego języka, ale te uwagi uważam, że mają zastosowanie również w szerszym kontekście, w tym sensie, że nie chodzi tylko o język, ale chodzi o całe podejście do naszej komunikacji. Jestem głęboko przekonany o tym, że startując z wysokiego C, niestety ograniczamy zasięg naszej komunikacji, chowając się za jakimiś bardzo mądrymi słowami, nie pozwolimy, czy wytniemy bardzo dużą potencjalną część naszych odbiorców. I dlaczego to jest problem? Nie wiem, ilu z Państwa czytało Tołstoja. Zawsze lubię się powoływać na Tołstoja, że u Tołstoja jest bardzo ważne, czy bohater się przechadza, czy bohater idzie. Zresztą w ogóle w literaturze będzie to ważne u każdego pisarza, bo jeżeli powiemy, że ktoś się przechadza, to w tym momencie mówimy po trosze o tym, jaki ten bohater jest. Przechadza się profesor uniwersytecki po korytarzach, a student idzie, ewentualnie przemyka. Natomiast, <laughs> bo egzamin, tak? Natomiast bardzo wielką grupę ludzi będzie interesowało tylko to, że bohater się przemieścił z punktu A do punktu B. I teraz możecie się z tym zgodzić bądź nie, ale moim zdaniem bardzo często jest tak, że musimy trochę odrzeć naszą komunikację w kontekście właśnie tego, czym jest konceptualizm w opisie naszej wystawy na przykład, z pewnych subtelności i zostawić to ludziom na później, na moment, w którym oni będą gotowi, żeby zrozumieć, o co tak właściwie w tym chodzi. Na samym początku jestem wielkim fanem obcinania pewnych subtelności i upraszczania. I uważam, że to jest coś, na co instytucje kultury często sobie nie pozwalają, a zdecydowanie częściej powinny. I tak jak właśnie słuchałem, dlatego zmieniłem swoją prezentację. Jak słuchałem dzisiaj, to mam taki wniosek z całego dnia, przy wysłuchaniu tego, co oczywiście do tej pory słyszałem. Nie wiem, może za chwilę ktoś zaprzeczy całkowicie temu, co powiem, ale wszystkie najbardziej ciekawe kampanie, które były pokazywane, to były właśnie takie, które w pewien sposób starały się uprościć komunikat i wyjść do ludzi. To jest to, co jest tajemnicą sukcesu sztucznych fiołków czy classical art memes, tak? Pewnego rodzaju uproszczenie, ale też sukcesem, i tutaj byłby właśnie bardzo fajny slajd, gdybym mógł go pokazać, Getty Gallery. Nie wiem, czy Państwo słyszeli, była to galeria, która przygotowała swoje obrazy jako okładki tabloidów.
Jak wyglądałyby nagłówki krzykliwych tabloidów, gdyby opisywały historię na ciekawych, historycznych, na przykład renesansowych obrazach. Czy inny przykład, i to też w kontekście tego, co dzisiaj wielokrotnie padało, jest coś takiego, co się nazywa interaktywnym eksperymentem. Interaktywny eksperyment to jest jeden z sześciu wyróżnionych przez badaczy z Cannes schematów kreatywnej reklamy, takim, który zawsze działa. I to polega na tym, żeby pozwolić ludziom poczuć, co chcemy zakomunikować, jaką cechę pokazać, czy emocjonalną wartość, poprzez doświadczenie. I przykładowo pop art wydawałoby się, że jest czymś, co go nie trzeba promować. I pop art jako ruch w ogóle artystyczny jest bardzo dobrze odbierany, tak w mediach społecznościowych czy wszędzie. Ale, i tutaj muszę się <laughs> posłużyć ściągą, galeria w Walii, która zorganizowała wystawę związaną właśnie z pop artem, przygotowała oprócz tego taką, nie wiem jak to powiedzieć, taki stand, na którym można sobie było zrobić selfie, które automatycznie w tym momencie robiło z nas taki popartowy obraz, niczym jakiś filtr na Instagramie. Można sobie to było od razu wydrukować i zabrać ze sobą. I tylko dzięki temu jednemu ruchowi, bez żadnego dodatkowego wsparcia medialnego, no bo to się automatycznie szerowało na Facebooka, mieli dużo więcej odwiedzających. Teraz z mojej perspektywy, mimo że jest to, może nie jest to właściwe, może tak się nie powinno robić, uważam, że to jest lepsze dla sztuki, jeżeli ludzie w tym momencie mogą w taki sposób ją poczuć i stać się częścią takiego interaktywnego eksperymentu. I tak powoli kończąc, to co zawsze chciałem powiedzieć tą prezentacją, mam nadzieję, że wam do tego przekonałem, to że w mojej perspektywie w marketingu kultury wygrywają ci, którzy są gotowi się troszkę pozbyć tych subtelności, odłożyć się na dalszy plan celem większego zrozumienia. Jeżeli tego nie będziemy robili, to ludzie cały czas będą uważali, że kultura jest czymś osobnym, odrębnym, a jeżeli będziemy w ten sposób postępowali, to zrozumieją, że stajemy się częścią ich świata i będzie właśnie to, że nie będziemy potrzebowali kampanii, które pokazują, że kultura jest powinnością, tylko ludzie sami z siebie będą chcieli, żeby ona była częścią ich życia. Z mojej strony to jest wszystko. Bardzo dziękuję.